Elo, elo, ziomeczki, z tej strony Oligasior i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w drugim już odcinku z gry pod tytułem Slime Rancher. Kontynuujemy. Pamiętacie, w poprzednim odcinku tutaj włożyliśmy różowe slime. Ale to co ja miałem... O, tu już wyrosło. Co ja miałem zrobić, to chyba... Eee... Eee... To? I pyk. Potem się to zamieni miejscami, żebym miał już dla nich jedzenie. Dobra, jest dzień, ósma rano, to lecimy w tripa. A tu mogę coś ulepszyć? W sensie tu. Nie. Jetpack, to trzeba mieć. To musimy mieć. Jest wręcz nakaz, żeby to mieć. Wysyp kurczaków! Moje slajmy tym nakarmię. Chyba że nie są głodne. Tu wam zostawię. Dobra, moje slajmy najwyraźniej nie są głodne. Catch! O, achievement dostałem. Właśnie, bo w Slime Rancher dwa nie ma achievementu, a tu są. Co ciekawe. Dzięki. I teraz idziemy po nasz nowy nabytek. Czyli kamienne slajmy. Właściwie to nie. Tak, tylko ich plot. O, duży. Kurde, siedemdziesiąt H P, ciągle dostaję damage. Jedz.
Jedz. Razy, raz, dwa razy. Mam pewien plan, żeby uniknąć tarów. Jeśli nie wiecie, co to tar, czy tam detar, no to się dowiecie potem. A no tak, ty już nie jesteś głodny. To jednak żegnaj. Wiem, że już mam tyle rock, rock plortów, ile potrzebuję. Ale chciałbym posprzedawać te plorty. Któryś z was jest głodny? Dawaj swoje gówno. Swoją kupę, przepraszam. To się ocenzuruje. Jesteś chicadurką. Nie? Chyba już nie są głodne. Ty? O, dostałem mail. Nie są głodne już. Ty zjedz. Okej. Trochę źle zrobiłem, bo przecież muszę mieć jedzenie dla tych swoich. Okej, zabieram. I lecimy do domu. Oddać. Pogofruty już urosły. Lecimy sprzedać i kupić wysokie ściany, żeby móc dodać resztę tych fosforów. Zjadły już widzę. Może najpierw. Tak. Dobrze jest. I teraz na pewno mam na high wallsy. Właśnie.
I one pewnie są głodne, to zaraz wam owocki przyniosę. Gdzie jest ten fosfor? Lordami lecę, nie mam pojęcia. Zium i ziup. Nie! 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 Uch! Ten guzik. Mały wozi by był ten. Byłaby akcja z tarami. Okej. Jedzcie. Tu wam jeszcze pozostawiam. Lord Collector by się przydał, albo Autofeeder. <gasps> Tu już ich ulubiony ten wyrosło, dobra. To tylko sprzedam. I już im to powrzucam. Lord Peddler. To jest ich ulubione jedzonko, to zaraz będę dostawać dwa. Zresztą wi- widzieliście, co było, jak dałem ulubione jedzonko kamiennemu. Plus fuzji. Tu macie, jak będziecie głodni. Głodne. Czy co, czy coś. Eee, I teraz tak. Eee... A właśnie, pod F jeden jest Slimepedia, co ciekawe. Tego wam zapomniałem pokazać. Tu są slimy. Tu macie napisane, co jest ulubione i co je. I teraz idziemy po slimy, których jeszcze nie mam w Slimepedii. Zanim to, to zrobimy inaczej. W ogóle sto to aż kosztuje w nowej wersji.
E, tu damy. Chociaż czy tam by było lepiej? Niech będzie tu. Chociaż się będą wyrywać. Poważnie? Już się, już się noc robi, Boże święty. Jedz. Jak nic to nie wystarczy. Jedz. Też zjedz. Już zaczynają jeść. Akurat kiedy poszedłem po slajmy. No. Dobra, już mnie stać. Pyk. Pewien youtuber wspomniał, że nie fajnie, że właśnie dopiero jak, że nie wiem, uznajmy, idziemy w trasę, że tak, te inne rzeczy, co można kupić, to tak, idziemy w trasę, nie ma aż dziesięć slime'owych, zostawiliśmy trzydzieści jedzenia. Wracamy, wchodzimy i jest na przykład trzy, dwadzieścia dziewięć tego jedzenia. Ktoś dzwoni. Tora West, help me, coś tam. Spoko. Trochę słaby deal, ale niech będzie. Zawsze kaska. I idealnie nastała noc. I nawet poluję na kotowe, więc no. Kotowe wiem, gdzie można znaleźć ich dużo. Za tym miejscem tu. Właśnie. Tak, slime. Chodźcie, kotowe. Osiem i nocnych trzeba zbierać pierdyliard. Mm, więcej niż osiem muszę zebrać tych kotowych, z powodu, że one są potrzebne. Nocny.
I muszę te nocne pozbierać. Bo są mi potrzebne do zadania, plus nie chcę, żeby się tary robiły. O, i tu jest nowa miejscówka. Ej, koty. Przez chwilę myślałem, że tary widzę. Jakbyście pytali, to slajmy nie giną. Wpadają, w, w drugiej części jest powiedziane, że, yy, że slajmy, wpada, gdy wpadają do wody, zarówno w drugiej części, jak i w pierwszej części, to nie umierają, tylko spełnią się w innym randomowym, losowym miejscu na mapie. Szczęśliwe jak zawsze. Nawet czasami same się wrzucają do tej wody. Cześć, Tabi. Wodo. Treasure pod. Zapomniałem, że tu są loket w przeciwieństwie do drugiej części, gdzie już masz odblokowane. Tak, w drugiej części już jest to odblokowane. Nie ma Tabi. Dobra, ale wypełnimy zadanie. Zawsze możemy loki sobie wziąć. I Tabi plorty nawet już wiem skąd wziąć, bo pamiętam gdzie były. O ile się w koteł nie pozamieniały pink slimy. Dobrze i dobra, lecimy. Kaska mi jest potrzebna. Ślonihen! To akurat jest ważne, bo to jest ulubione jedzenie kotowych slime'ów. A to nam się mega przyda. Dla pewnego innego delikwenta, do którego właśnie teraz pójdziemy. Nie pamiętam, czy on dawał klucz. Najprawdopodobniej tak? Tak ze znakiem zapytania. Bo nie pamiętam. Okej, okej, lecimy w tripa.
Tu jest w ogóle dużo tych plortów. Cześć. Wiem, że tak trochę speedrunuję, ale... No po prostu. Tu jest danger. Tam jest tylko przejście, gdzie można użyć klucza, żeby się dostać do innego miejsca. No wiecie co? Czemu by nie? Ja się feralów już nie boję tak jak kiedyś. Cześć. Wiem, że są głodne. A użyjmy, czemu by nie? Open save me. Czy tam coś takiego. Są tabi. Bity, to się przyda. Przyszedłem tu z powodu, że po prostu wiem, że się za niedługo dostanie klucz. Kolejny slajmowy. I dlatego. To jest główny powód mojego przyjścia tu. To jest piłka dla slime'ów. To jest zabawką. A, bo tu jest wyjście z mojego rancha. To jest zabawką, która powoduje, że, po-, że ten produkują więcej plortów. I częściej. Dlatego teraz biegnę jak najszybciej im dodać. Przez ferale musimy. Oho, tary! Oho, tary! Już widziałem tary. Już widziałem tary. Tu wyskakujemy. Za chwilę pójdziemy sobie dalej do Slimepedii i tara i... Ten. I tara i Feral Slime'a. Ale najpierw im to zaniosę. To jest dla Pink Slime'ów. Też w późniejszej części było coś takiego, że chyba się kupowało ten maszynę do zabawek? Znaczy dostawało się i można było kupić zabawkę, ale nie wiem. Ale pisze, że Pink Slime stoi. Że jaki wysyp tu jest.
Eee, to hoteły wyskakują. Wiem, że jak miałem tam high wallsy, z tego co pamiętam, to działało coś na zasadzie, że w ogóle kotowe slajmy, ani jeden mi nie wyskakiwał, tylko, znaczy, w ogóle nie trzeba było nawet kupować dachu, bo slajmy kotowe i tak nie wyskakiwały, mimo to, że wysoko skakały, to high wallsom nie dawały rady. Jeden tylko zawsze wyskakiwał, trzymając ich pięć. Teraz kiedy będzie, będę ich trzymał sześć, mogą wyskakiwać wszystkie. Ale na razie mogę zaryzykować. Dobra. Moment. Ile ich tu jest? Już mi zjada! Wiedziałem, że jednego brakuje. Magicznie się teleportował. Już dostałem tych... Już dostałem parę tych stoniech. Jedz. Bo nie te. Nie włożyłem. No tak, wy tu jesteście, zapomniałem. Dajcie mi wasze plorty, żebym mógł je sprzedać, dostać dużo kasy, kupić ten głupi dach, żebyście już mi nie wyskakiwały. Proszę! No. Magicznie to coś się ruszyło niczym Hunter Slime'a. Okej, zaraz mi będą wyskakiwać, więc ja szybko, jak najszybciej.
Ernet. Uch. Raz, dwa. Dobra, jest ich sześć. Uch. Tu im dołożę, bo ten świat normalnie, co jest tutaj, działa. Ech. Widzę, że kolejna dostawa plotów. Plot kolektory i autofidery się na serio przydadzą. Plot kolektory najbardziej. Z powodu, że ja im mogę jakby dorzucać jedzenie. Co w związku z tym? Ja im będę dorzucać jedzenie, będzie fajnie. O, widzę, że pora się pożegnać z tymi nocnymi slime'ami, bo idzie dzień, w sensie tymi. One po prostu jakby... I achievement, że cała noc przeżyłem. I one nie, one nie giną. One znikają. Zaraz zobaczycie. On po prostu zniknie, zaraz będzie pop! I go nie będzie. Wiem, że jest głodny. On też się chyba zespałni w nocy w randomowym miejscu. Znikniesz. Niby światło słoneczne je zabija, niby nie. Może jak jest pojedzony. Dosyć plotów.
Piu, piu, piu. Trzy. Cztery, jedz. Chcę, żebyś zjadł, chodź. Trzy, jedz. No, może teraz zniknie. Proces czekania na zniknięcie slime'a. Ja po prostu zrobię cięcie wam. Chcieliście, zniknął.